Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś w niedzielę Laetare, niedzielę radości, słyszymy słowa Pana Jezusa zapisane przez świętego Jana. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To zdanie pięknie streszcza Ewangelię. Bóg z miłości dał nam Jezusa, aby nas ocalić. To jest radość dzisiejszej niedzieli, to jest radość chrześcijaństwa, to jest właśnie radość Kościoła. W krzyżu Jezusa widzimy miłość Boga. Trzeba się w Niego dobrze zapatrzeć. W krzyżu Chrystusa trzeba dobrze utkwić wzrok, aby zostawił ślad w naszych sercach. Abyśmy na wszystkich potrafili patrzeć przez pryzmat krzyża, czyli przez pryzmat miłości. Kiedy bronimy Kościoła, kiedy bronimy naszej wiary, nie bronimy tego, co w słabości wielu wierzących zostało jakoś powykrzywiane. Bronimy prostego krzyża, który jak strzała pokazuje nam właściwy kierunek życia, czyli niebo. Każdy może żyć jak chce, każdy może żyć z dala od Jezusowego krzyża i z dala od Jezusowego Kościoła, który stoi pod krzyżem. Ale jako chrześcijanin, jako katolik, jako kapłan zgrzeszyłbym, gdybym nie zachęcał nieustannie: wybierz krzyż Jezusa, wybierz miłość Jezusa, bo to jest drabina, po której idąc na pewno nie zginiesz.